Pan kierownik.
Marta?
Miłość to Bóg i to jest chyba <laughs> najlepsza odpowiedź.
Jak dla każdego faceta seks.
Love for me is a choice.
Wolność jest właśnie czymś, że nie muszę robić pewnych rzeczy. Czasami myślę o tym, że tak naprawdę dzisiaj każdy z nas wie, jakim jest człowiekiem, chociaż trochę, tak? Żyjemy w pewnym klimacie, tak?
Moje marzenia są takie, żeby wyjechać na Wyspy Kanaryjskie i sobie leżeć na hamaku przez cały miesiąc i sobie spać.
Miłość, sens i muzyka. Love, sense i music, tak jest.
Dokładnie. Okej.
Okej.
Jestem człowiekiem, kobietą. Jestem też doktorantką na studiach doktoranckich na Uniwersytecie Wrocławskim. Studiuję filozofię.
To trudne pytanie. Sam tego nie wiem, a chciałbym się dowiedzieć kiedyś. Szukam siebie cały czas.
Ja jestem Danką. Ale nie gram na trąbce.
Człowiekiem. Bardzo fajnym człowiekiem.
Life in general purpose, I think is the unique chance we have to do everything we want to do.
Życie, no może jest takim eksperymentem.
Czym jest dla mnie życie? Dążeniem do celu.
No życie to jest taka szansa dla nas do tego, żeby się dobrze przygotować na to właściwe. Czyli na to, które czeka nas po tym, jak opuścimy świat.
Yes!
Popatrz, jaki masz talent, widzisz? Ale fajne.
No jak tort urodzinowy.
No ja też tak właśnie myślę. Miało być hardkorowe, ale z tym trochę nie wyszło. Ale no, ale będzie jeszcze dużo białego, także coś się może rozjaśni.
To ja się chyba nigdy tak nie otwierałem. Chyba przed nikim, no nie no i mam to puścić wszystko na cały świat? Co się zmieniło, tak? Ciężko powiedzieć, nie wiem, nie zastanawiałem się nigdy nad tym. Ogoliłem się.
Jestem zakochana.
Dużo się bardzo różnych rzeczy nauczyłam, których nie byłam kiedyś w stanie się w ogóle w życiu swoim nauczyć.
Yes, this is the first time I leave Brazil for any country in the world. I have a brand new passport and I, in home, in my everyday life, I was so comfortable in my bubble. And this was a challenge. Man, wake up, do something for your life. Broke this bubble, and I'm here.
Przyjemność? W sumie trudno powiedzieć. Obecnie kręcę ogniem, fire show to jest na pewno jakaś przyjemność, jakiś taki dreszczyk emocji.
Lody.
Spanie. <laughs> Uwielbiam spać.
Tańce, tańce i czytanie książek, bym powiedział.
Wierzę w to, że w człowieku jest część Boga. Wierzę w Bożą miłość, to, że jestem tutaj, bo On to wymyślił, tak i tak ma być. W co wierzę? Wierzę w ludzi ciągle, mimo wszystko. <laughs> I wierzę w to, że jestem w stanie zrobić wszystko.
To jest bardzo ciężkie pytanie w moim przypadku, bo jestem ateistką i <laughs> ja wierzę raczej w naukę i logikę.
No, ja wierzę przede wszystkim w Boga, w tą swoją religię.
Nic. W siebie.
W innych.
Nie jestem do końca przekonana, co jest tam na górze, jeśli chodzi o chrześcijaństwo. Nie jestem do końca za chrześcijaństwem. To są po prostu takie jakieś zasady, jakieś coś narzucone z góry. Ciężko mi wierzyć w coś, czego nie rozumiem.
Sometimes dzieci ulicy przychodziły do nas, aby się posilić, aby się umyć.
Bóg? Mną.
Kimś, kogo poznaję zupełnie od nowa ostatnio.
O, myślę, że jest wielką tajemnicą.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć na to pytanie, no bo na razie jakoś go nie czuję i nie wiem, kim on jest dla mnie.
Zbiorem wartości jakichś moralnych, może nie jako jakiś stwórca czy coś, bo ja w to nie wierzę, ale jest jakby, nie wiem, taką podstawą dobrego życia, żeby być szczęśliwym, nie? Z harmonii, ze światem, to co nas otacza.
Rodzina no jest taki etap w życiu, kiedy rodzina jest dla ciebie bardzo ważna, bo z rodziny, w sumie z domu rodzinnego, dużo rzeczy wynosisz, które później owocują w życiu, kiedy tą rodzinę zostawiasz. Więc to jest takie korzenie tak naprawdę.
Ja rodziny nie mam, tylko została jedna siostra, jedna jest w Izraelu, druga jest w Polsce i ona mało mi coś tam zagląda do mnie, do tego ośrodka. Za mało to tam zagląda.
Ważną wartością w życiu jest rodzina. Mam troje dzieci, dwóch synów i córkę i to są naprawdę, no to są genialni ludzie. Poświęcam im czas, kosztem swojego czasu, kosztem jakiegoś tam, nie wiem, kształcenia się dalszego, kosztem przyjemności różnych. Poświęcam im czas, co bardzo owocuje, widząc w nich wielkie talenty, widząc jak się rozwijają, jak ważny jest dla nich ten czas, który ja mam z nimi, który razem z moją Agą jej poświęcamy.
Miłość to jest jakaś tam doskonała rzecz, do której dążymy przez całe życie, aczkolwiek nigdy nie wiadomo, czy dotarliśmy właśnie do miłości, czy to jest takie przelotne zakochanie, bo przelotne zakochanie może się też ciągnąć, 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 tak naprawdę to no, jesteśmy trochę robieni w konia z tym życiem.
Nie chcę tego nazwać w tym sensie. Nie chcę tego definiować, chcę to przeżyć.
Ja myślę, że miłość to jest... Myślę, że tutaj doświadczymy, czy możemy doświadczyć tylko namiastki tej naprawdę prawdziwej miłości. Ja doświadczam tej miłości przez to, jak moja żona patrzy na mnie po tym, jak się znamy już 15 lat i od 11 lat jesteśmy małżeństwem, mieszkamy ze sobą pod jednym dachem. Miłością mogę nazwać to, jak moja 7-miesięczna córeczka na mnie patrzy. Kiedy widzi mnie wśród tłumu ludzi i wie, że to ja. I kiedy uśmiecha się do mnie.
Myślę, że miłość to coś, co rodzi się w moim sercu, kiedy patrzę na moich chłopców małych. I myślę, że miłością jest to, kiedy zrodziłby się w nim mega gniew, kiedy ktoś chciałby zrobić im krzywdę.
W sumie dosyć trudne pytanie, co mi daje siłę. Na pewno rodzina jest jakąś podporą, przyjaciele, którzy zawsze są przy mnie.
Siłę? Sen mi daje siłę. <laughs>
Siłę, wiarę w Boga mi daje, siłę, jak mi ludzie mówią, że sobie w życiu poradzę, to mam wtedy więcej energii i siły.
Jak czuję satysfakcję z tego, co zrobiłem.
<laughs> Nie mam największych marzeń. Nie mam ani najmniejszych, ani największych. One się rodzą w sumie, wiesz, te marzenia. One są czasem bardzo małe. Wczoraj rozmawiałem o swoich marzeniach, które mi się spełniały. I dla kogoś na przykład moje marzenie wielkie było bardzo malutkie, więc to jest względne pojęcie. Nie będę mówił o pokoju <laughs> na świecie <laughs> i takich rzeczach, bo nie. Nie będę mówił, że to jest moje marzenie, to powinno być każdego.
Wyjechać na Jamajkę.
Do Indii pojechać.
Po prostu chciałabym się spełnić, chciałabym robić coś, na czym mi naprawdę zależy, a nie tak tylko, żeby, prawda, pójść gdzieś tam i żeby, prawda, coś tam dostać i tak, coś na tej zasadzie.
Tak na ten przykład może być i pies, tak niech nam razem będzie bardzo źle. I nie zamienię, nie, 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 nie zamienię za trumnę, za tą czystą pościelą, za trumnę, za tą ciepłą
Szczęście to jest to, co się ma w sercu, w sobie przede wszystkim.
To jest miłość.
Szczęście albo się ma, albo się nie ma po prostu.
Szczęście, żeby tam coś wygrać w otorodku na przykład.
Szczęście? Umieć cieszyć się życiem i dostrzegać miłość w życiu. <laughs>